Witam wszystkich bardzo serdecznie, to Nowy dwa tysiące. Dzisiaj powrócimy sobie do serii Same quizy. Mam tutaj parę quizów o Netflixie, platformie, którą miesiąc temu, czy już dwa nawet temu wykupiłem i dosyć namiętnie oglądam tam seriale i różne filmy. Też filmy są słabe, ale seriale są fajne. Dobra, to, to zaczynamy. Mam tutaj y, siedem quizów, mam nadzieję, że dosyć szybko zejdzie. Który pełnometrażowy film Netflixa powinieneś obejrzeć? Jaki gatunek filmów filmowy lubisz? No zazwyczaj horrory, znacie mnie. O kim wolisz oglądać filmy? O ludziach, zwierzętach, o wydarzeniach. No raczej o ludziach. Czy kiedykolwiek płakałeś na filmie? No. Wiedźmin trzy na przykład. <laughs> To gra, ale jak Vesemir umarł. Mam nadzieję, że to nie był spoiler dla was. Czy tak, to bardzo przepraszam. Kiedy najczęściej oglądasz filmy? Yy, no regularnie, regularnie. Dosyć bardzo regularnie. Z kim lubisz oglądać filmy? Sam, oczywiście, bo zazwyczaj oglądam horrory. Co lubisz robić podczas oglądania filmów? Nic. Oglądać film. Jakie wolisz zakończenie? No i to jest właśnie takie coś ciekawego. Z jednej strony lubię, jak jest szczęśliwe zakończenie, bo wiecie, tak oszukuje mózg, że niby zawsze się kończy dobrze. No ale otwarte zakończenia też są ok. Który serial Netflixa ba- bardziej ci się podoba? Z tych tutaj? No Stranger Things. White dwa tysiące siedemnaście. Dwóch policjantów, człowiek i ork. Co? Usiłują pokonać dzielące ich różnice, aby wspólnie z si- wspólnymi siłami zapobiec niebezpieczeństwu zagrożającemu światu. Podziel wynikiem, podziel się wynikiem w komentarzu. Gdzie jest Bright? Nie, mogę sobie obejrzeć. Hm. Ogarniemy to, ogarniemy. Następny quiz. Jaki serial dokumentalny Netflixa powinieneś obejrzeć? Które zdjęcie, które najbardziej zwróciło twoją uwagę? Mm. <laughs> Donald Trump. Trump amerykański sen. I co to w ogóle był za quiz? Puknijcie we łby. Mogę coś innego zaznaczyć? Nie mogę. No to Państwa, to był szybki quiz. Przechodzimy do następnego. Jest. Tutaj skakać w nagrywaniu. Dopasujesz bohaterów do seriali Netflixa. No, może dopasujesz. Stranger Things. Takie rzeczy to ja lubię. Ja to muszę zobaczyć i się upewnić. No. Oglądałem Stranger Things. O, dobra. The Crown. Tego nie oglądałem. To mogę tylko strzelać. Bo za cholerę nie wiem, co to jest. Jessica Jones to jest o tej bohaterce, to jest... Proszę Państwa... Też za cholerę nie wiem. Królewscy kobiet to musi być to. Nie. Drodzy biali. <laughs> Kto to wygląda na białego człowieka, proszę Państwa?
trzynaście powodów, dobra, to już będę wiedział. Mam nadzieję. Muszę ogarnąć. Dobra, jestem... Jestem debilem. O, ej. Dobra. Nie mam pojęcia. Seria niefortunnych zdarzeń. Dobra. Tutaj chyba powinienem wiedzieć. Pożar. Horror. To albo to. Dark. To będzie Dark. Sens osiem. Nie. Rzeczy to ja nie znam, panie. Lo. Kto to wygląda bardziej kochającego człowieka? Może ona. Narcos, dobra, Narcos. Glau. Nie? No jak? Co? No Orange is the New Black to wiadomo. BoJack Horseman, to chyba mój ulubiony serial. Niedawno wyszedł jego... Który to jest? Piąty chyba sezon. House of Cards. American Vandal. Dobra. Mindhunter. Wynik ile procent? O panie. pięćdziesiąt procent. Osiągasz średni wynik. No i dobrze, to jest taki średni. Więc... Dobre, ni to złe. Okej. Który serial Netflixa powstał z myślą o tobie? Który jest ulubiony gatunek filmowy? Horror. Wolisz seriale, które poruszają współczesne problemy, czy są zupełnie oderwane od naszej rzeczywistości? No tak, nie wiadomo, ale w sumie które ja seriale wolę? Stranger Things lubię. No. Orange is the New Black też lubię, więc tak w zasadzie... Ale chyba lepiej jak w innym świecie. Który temat najbardziej cię interesuje? Polityka, gry, supermoce. No, jestem na bieżąco, ale tak naprawdę to gry mnie bardziej interesują. Oglądasz jakieś zagraniczne seriale, czy dopiero zaczynasz swoją przygodę? Mam kilka ulubionych. Prawda. Ile czasu chcesz poświęcać na oglądanie serialu? I cały sezon? Jeden odcinek dziennie zazwyczaj oglądam. Idę spać. Z kim zamierzasz oglądać seriale? Sam. Na co najbardziej zwracasz uwagę, oglądając serial? Mhm. W zasadzie to zwracam uwagę na... Wiecie. Na grę aktorską, no bo jak ktoś sobie kurde jaja robi, albo gra jak drewno, no to co? Bo już seriale tworzone na podstawie Co to za serial? Dobra, Star Trek. Black Mirror? Nie. No, proszę Państwa, to było oszustwo, no. To jest wszystko stylizowane jak Star Trek. To jest zagadką serialu American Vandal. Nie wiem, nie oglądam. To spowodowało pożar w szkole? Yy... Czekajcie. Tak z tych zdjęć. Nie, kto by się pomalował sam młody nauczyciel, kogo by to obchodziło? Pożar w szkole jest ważniejszy. Co? No nieważne. Kto gra postać Alex Vance? Typie, no skąd ja mam znać imiona? A ja akurat nie lubiłem, bo nie wiem, nie za bardzo mi przypomniał. Był pierwszy oficjalny serial Netflixa. Szukacie bank rodzinie, House of Cards. Napisał powieść, na podstawie której stworzono serial do wszystkich chłopców, których kochałem. Taki serial? Taki film był na pewno. <laughs> Ja będę zero procent. Anime serial nie jest oryginalną produkcją Netflixa. Hmm. Big Mouth chyba. Art. Który komik dubbinguje postać Bojacka Horsemana? Nie to. Któryś z tych dwóch. I nie Jonah Hill, bo Jonah Hill to jest ten młody w miarę. No i git, no. W jakim serialu gra Ross Butler? trzynastu powodów. Nie wiem, wygląda jak taki, wiecie, młodzieniaszek, to może Riverdale. No i git. dwa na dziesięć, to, to już tak niezbyt git. Niestety nie udało ci się odpowiedzieć na nawet na podstawowe pytania produkcji Netflixa. Proszę Państwa, czy to pytanie było produkcją Netflixa? Który serial był pierwszy na ich yy, serwisie? No nie wiem, nie wydaje mi się. Rozpoznasz filmy Netflixa. No w tym będę raczej dobry. Bo one, z-, znaczy, nawet nie jestem pewien, czy one są Netflixa, czy one są po prostu na Netflixie. Ale większość filmów tak znam. Death Note oczywiście. Aż do kości też oglądałem. Dobra, tego nie oglądałem. Ale sądząc po tym zdjęciu, to może być o Gadze. Lady Gadze. Dobra. Jakie to filmy? Nerw nie. Nerw to jest bardzo fajny film, polecam. La La Land też na pewno nie, więc Ksoksa. Xbox One.
Jaki to film? Dałem Next. No Pokot to nie, na pewno nie. Ma, a jednak. Jaki to film? Hush nie, bo Hush to jest o tej niesłyszącej kobiecie. trzynasta dziedzica też nie, więc będzie Beast of No Nation. To jest film, proszę Państwa, zaraz wam powiem. Dunkierka na pewno nie. I Kalabo War Machine. Ja taki kar. Planeta Małp, no nie. Drunga, dobra. osiem na dziesięć. Gratulacje, udało się rozpoznać wszystkie pełnometrażowe filmy Netflixa. Jesteś prawdziwym mistrzem. No, wszystkich mi się nie udało. Tym bardziej, że z tego co się orientuję, takie filmy jak Pok- Pokot, La La Land, Nerve, czy na przykład Egzorcysta to nie są filmy Netflixa, ale co ja tam wiem. Już ostatni, ostatni quiz. Jak dobrze znasz serial Netflixa? Który serial został wyprodukowany przez Netflixa jako pierwszy i zadebiutował pierwszego stycznia? No to, proszę Państwa, taki spoiler są tego. Jaki tytuł nosi serial z gatunku horror, którego nazwa pochodzi od fikcyjnego miasta Pensylwania? Twin Peaks. Hemlock Grove? Nie wiem, nie kojarzę, ale Twin, Twin Peaks był chyba taki film. Czy Daredevil nosi kiedykolwiek swój kostium w pierwszym sezonie serialu Daredevil? Tak, dobra. Nazwij jedną z mocy Jessica Jones w serialu Jessica Jones. Nieśmiertelność na pewno nie. Super skoki. Co jest ulubionym napojem Jessica Jones? Czemu pytają mnie o filmy, których, seriale, których ja nie oglądam? Dobra, ale sądząc po tym, że ma tak na oko dwadzieścia lat, więc raczej nic stąd. Pewnie chciałem zrobić taką słodką, jest kakao. Whisky. Ale bym się nie spodziewał. Jak nazywa się główna postać serialu trzynaście powodów, która przesłuchuje wszystkie kasety? Dobra. Clay Jensen. To jest, proszę Państwa, znane. Jakie kolory były liczby na kasetach w serialu trzynaście powodów? Są jakieś żarty? Ja mam pamiętać jakieś liczby na kasetach? Z jakiego stanu pochodzi Frank Underwood z serialu House of Cards? To jeszcze nie oglądałem. Ale pewnie Północna Karolina. Nie. Ale Karolina. Dlaczego Piper z serialu Orange is the New Black siedzi w więzieniu? Dobra, to znam. Yy, w zasadzie przewoziła pieniądze z narkotyki. Alex wystawił policji. No i zaufał Alex, więc wszystkie odpowiedzi są poprawne. Jaką religię wyznaje Matt Murdock w serialu Daredevil? Pewnie ateizm. Nie, coś ateizm to nie jest religia. Udało ci wskazać kilka poprawnych odpowiedzi i byłeś bardzo blisko maksymalnego wyniku. Mhm, cztery na dziesięć. Pewnie już od czasu do czasu obejrzeć produkcję tego słynnego serwisu. No, może i tak. Dobra, dziska. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Oczywiście nie oglądam wszystkich seriali, więc tak, tak niezbyt mi szło, ale widzieliście, o filmach już było spoko. Co, komentujcie, subskrybujcie, komentarze dla statystyk. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.